Przyjechał prosto z Kielc. Dajcie mu ogromne brawa, dajcie mu naprawdę dużo energii. Przed wami Maciej Twarowski!
Siemano Wrocław! Siemano, bo ja naprawię, nie? Bo zepsułem. Super. To się nagrywa, także będzie na zawsze. Nie stoi, stoi. Fajnie. Dobra, cześć. Hej, yy, mała sprawa na początek. Wszystkie ziomki mówią elo. A, dobrze, jest fajnie, super. Yy, ktoś mnie kojarzy w ogóle? Nie powiem, spodziewałem się jakby. Słuchajcie, ale możecie tak pomyśleć, nie? Wychodzi jakiś koleś z Kielc, zupełnie nieznany komik, możecie się zapytać, nie? Tak siebie albo mnie, Maciej, jak to jest, że totalnie nikomu nieznany koleś dostanie granie z Lotkiem? Jak się coś takiego osiąga? Odpowiedź jest prosta, przez łóżko, bo chodzi o to po prostu, że kiedy Lotek śpi, trzeba rankiem zakraść się do jego sypialni i zostawić mu batonika na poduszce, to wtedy... Wtedy bardzo pomaga. Słuchajcie, po pierwszym graniu z Lotkiem, bo ja normalnie jako Maciej Twarowski występuję w piwnicach dla dwudziestu, trzydziestu, trzydziestu ludzi. Przed Lotkiem jest tak jak was teraz czterysta, czasem siedemset. I po pierwszym graniu w Warszawie wracam do domu w fenomenalnym nastroju, jadę sobie busem, słuchaweczki na uszy, Spotify, Queen, We Are The Champions. I tak przy refrenie czuję w środeczku, że zaraz mi odpierdoli od poczucia sławy. Niedobrze. Dlatego szybka kontra, Rechupeja, reprezentuje biedę, żeby pamiętał, skąd jestem. I udało się, odjebało mi tylko w połowie. Jak to jest w połowie? Już tłumaczę. Jak chce się napić kawy na mieście, nie? To już nie czarną, tylko latę, jak gwiazda, ale nadal w żabce. To jest... Ej, z Lotkiem też mam taką bardzo pojebaną sytuację. Powiedzcie mi, czy jest pojebana. Po pierwszym graniu siadam sobie w trzecim rzędzie, oglądam jego występ, mogę to zrobić. I on wychodzi na scenę, widzi mnie i mówi: ha, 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 Maciej Twarowski, komik z Kielc. Ej, nie wiem, czy zauważyliście, ale Maciej ma taką okrągłą dupkę. Ja mówię, co się dzieje, nie? Ale on kontynuuje. Maciej ma taką okrągłą dupkę, ja to na komików przede mną nie patrzę, ale na Macieja tak sobie lubię stanąć z boku popatrzeć. Maciej, wstań, pokaż wszystkim. Nie, żartuję, siadaj. Ha, ha, ha. Co jest najgłupsze? Ja już wstawałem. <laughs> Tragedia. Ja jestem podatny na wpływy. Ale wychodzi mi w życiu, fajne rzeczy mi się ostatnio dzieją. Na przykład po raz pierwszy od pół roku w zeszłym tygodniu byłem biegać. Tak, ponieważ pół roku temu trafiłem do szpitala z podejrzeniem zapalenia mięśnia sercowego. Ale wypoczywałem, to nie jest śmieszne, ale wypoczy-, <laughs> wypoczywałem, brałem leki i co się okazuje, że udało mi się w zeszłym tygodniu zrobić pierwszy trening cardio. Hmm? Dziękuję za aplauz. Eee, to znaczy też trening cardio. No, przechodziłem przez ulicę w niedozwolonym miejscu i jechała straż miejska. I spojrzeli się na mnie wzrokiem, no chyba będzie mandacik, a ja spojrzałem się wzrokiem, no chyba nie. I spierdoliłem między bloki. Dziękuję.
Też założyliśmy grupę improwizacyjną. Ostatnio w Kielcach jest bardzo fajnie, bo sobie występujemy, ale strasznie ciężko było to dopiąć, wiecie? Bo no, mamy po trzydzieści lat, nas jest piątka i każdy ma jakieś swoje obowiązki, tam żonę, dzieci, niektórzy nawet pracę. Cięż... Kielce. Więc jakby <laughs> ciężko było to dopiąć do końca, ale udało się, pewnego dnia dopięliśmy, ale godzinę przed dzwoni do mnie kolega Tomek i mówi: Maciej, nie przyjadę, samochód mi się popsuł. A ja też nie mam samochodu, ale mówię mu: Tomek, proszę cię, to jest, to jest bardzo ważna chwila, musisz przyjechać, musimy coś wymyślić, nie możemy tego tak zostawić. On mówi: dobra, to pojedziemy autobusem. Ja powiedziałem: popierdoliłem się na głowę. Przepraszam cię bardzo, no będziemy jeździć autobusem, jak dzieci do szkoły, dwóch trzydziestolatków, tak może jeszcze trepki na zmianę weźmiemy. Nie, nie będziemy jeździć autobusem, nie będziemy się tak poniżać. On mówi: Maciej, to co robimy? Ja mówię: spoko, mam pomysł. Moja mama nas zawiezie. No. Fajnie się występuje w teatrach, naprawdę, bo y, jest dużo ludzi, jest, jest śmiech. Y, w klubach jest troszeczkę inaczej, czasem ludzie są zbyt pijani, dokuczają. Mam taką jedną sytuację dosyć nieprzyjemną. Ja robię sobie swój stand-up, a w drugim rzędzie siedzi najebany jak księciunio Karol i robi swój, nie? Jakby to jest taka sytuacja i gada. No i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Żona Damiana do mnie dzwoni, pisze, wysyła es em esy. Ja nie wiem, ja nie wiem, Damian, Damian, drze mordę. I takiego delikwenta się na początku delikatnie ogrywa, potem mocniej, a potem się już go wyzywa, bo przeszkadza wszystkim. Więc tak się patrzę na niego i mówię: Karol, ja już naprawdę wiem, że ty masz bardzo małego kutasa i się musisz popisać przed wszystkimi, ale jakbyś już mógł zamknąć japę. I wtedy odezwał się kolega Krzysztof, który powiedział: ja mam wielkiego kutasa. Mówię: no to cudownie, Krzysztofie, to zrób z niego użytek i zatkaj japę Karolowi. Ciekawostka, Karol się nie śmiał. <laughs> Bo miał zatkaną japę, <laughs> także... Och, cudownie. Nie, w ogóle najebani faceci to zmora życia i wydaje mi się, że kobiety, no niestety, to jest też wasza zmora, że musicie z nim przebywać. Ale z drugiej strony, bo mówi się o tym, że kobiety mają ciężko, mi się wydaje, kobiety, że wygrałyście wojnę płci, że jednak macie troszeczkę lepiej, że wygrałyście wojnę płci w momencie, w którym wmówiłyście mężczyznom, że cokolwiek nie odpierdolicie, to jest nasza wina, bo nie zrozumieliśmy intencji. Hmm? Męskości nie zabiły wojny, nie zabiły choroby. Męskość zabiły dwa słowa. Domyśl się. Nie? Bo to jest wasz oręż, to jest rzecz, której używacie, której nadużywacie wręcz, żeby kontrolować sytuację, zwłaszcza związana z seksem. I dam wam taką historię, bo siedziałem kiedyś ze swoją koleżanką, tak u mnie w domu, bardzo już była nagrzana i w końcu wypaliła, mówi: Maciej, chciałabym, żebyś zrobił mi minetę. Ja mówię: no to chętnie zrobię. I ona na to: no weź, ja taka nie jestem.
No ale ciekawe, ciekawe, czy dałbyś radę dziesięć lat młodszej dziewczynie. Ja mówię, to sprawdźmy to. Ty gadasz tylko o seksie. I zaczęła mnie wyzywać, jeszcze na odchodne rzuciła mi prosto w twarz, poważnie, to, że mówię, że czegoś chcę, wcale nie oznacza, że tego chcę. <laughs> Ja mówię, tragedia. Mężczyźni. Kiedy my zaczęliśmy akceptować takie zachowanie? Ja zadam inne pytanie. W jakich innych momentach życia zaakceptowalibyśmy coś takiego? Czy na przykład podczas rozmowy o pracę? Dzień dobry. Chciałbym, żeby pan u nas pracował. Chętnie podejmę pracę. <laughs> No weź. <laughs> Nasza firma taka nie jest. Nie, jakby to się... To, to się nie może stać. Ja rozumiem też ideę, nie? Jakby tego domyślania się, żebyśmy byli spontaniczni, żebyśmy byli kreatywni, ale też nie możecie od nas, dziewczyny, wymagać, żeby to był nasz obowiązek, że cokolwiek się nie spieprzy, to jest nasza wina, bo są różne sytuacje. Byłem kiedyś z koleżanką taką Natalią na szotach, całowaliśmy się, było bardzo fajnie, odprowadziłem ją do domu, ale rano nie było już fajnie, bo napisała mi gniewnego es em esa. Napisała mi: Maciej, upiłeś mnie, wróciłam do domu pijana. Mówię, no i gdzie jest problem, jakby? No poszłaś ze mną na szoty, czego się spodziewałeś, że wrócisz najedzona? Jakby to... to się... I się oczywiście pokłóciliśmy, nie? I ja wiem, o co chodzi, po prostu ona, no wypiła, uderzyła troszeczkę poniżej swoich oczekiwań, wiem jak jest, też z nią piłem, tak? Więc jakby pokłóciliśmy się bez sensu totalnie, bo to nie jest niczyja wina. Dlaczego ona nie może powiedzieć normalnie, tak? Że Maciej, fajnie było, piliśmy wódeczkę, całowaliśmy się, ale niestety nie widzę w tobie kandydata na mężczyznę, więc życzę ci powodzenia w życiu, no i mam nadzieję, że kogoś sobie znajdziesz. Wtedy i ja nie kłóciłbym się z nią, tylko zachowałbym się normalnie, może bym nawet zażartował, że dziękuję Natalia, e, bardzo było fajnie, całowaliśmy się, było bardzo miło i też życzę ci wszystkiego co najlepsze w życiu i oczywiście powodzenia w leczeniu opryszczki. Jakby <laughs> może być. Co jest oczywiście też żartem, bo nie mam opryszczki no, na ustach, także <laughs> wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku, domyśl się. I wydaje mi się, że też jakby nie tylko domyśl się zabiło yy, męskość, ale też jest jaka jedna rzecz, która jest dzisiejsza, jest to Tinder. No, niestety, że Tinder tak już nam wbił po prostu włócznie w serce, bo kiedyś jak umawiałeś się z dziewczyną, to musiałeś uważać na tam trzech facetów dookoła niej mniej więcej, tak? Że tam na jakiegoś kolegę z pracy, na sąsiada, czasem męża, normalne rzeczy. Dzisiaj natomiast tych kolesi jest trzy tysiące i każdy z nich pracuje głową, żeby się bardziej domyślić niż my. I wtedy wymagania rosną. I ja już słyszę od koleżanek, że często mają wymagania, które się wzajemnie wykluczają. Bo ja bym chciała faceta, żeby był taki, wiesz, nieprzenikniony, twardy, praktycznie socjopata, ale żeby był czuły i romantyczny. Żeby dużo pracował, żeby po dwanaście godzin, żeby każdy go szanował, żeby miał awans za awansem, żeby zabrał mnie na wymarzone wakacje, ale żeby zawsze miał czas dla mnie. Żeby był brunetem i blondynem, nie? Jakby... I takie chyba najbardziej absurdalne, tak mi się wydaje, to jest to, żeby był jak aktor z pornosa, żeby się pieprzył czterdzieści minut godzinę, żeby miał orgazm za orgazmem, ale żeby nie miał za dużo kobiet przede mną, tak jedna, dwie mu wystarczą.
I ja tak sobie myślę, dziewczyny, jak wy, jak wy sobie wyobrażacie, że jak to będzie wyglądać, że macie seks życia, że jest takie o fuck, Uuu, o mój Boże, tak, tak, ja pierdolę, tak, bzzz. O fuck, fuck, Mariusz, Mariusz, gdzie się tego nauczyłeś? Na lekcji wychowania do życia w rodzinie. No nie jest to możliwe, umówmy się, drogie panie. I też przez Tindera zaczęliśmy się umawiać na dużo więcej randek niż wcześniej, no nie? Że, że teraz już nie chodzimy na kawę, nie chodzimy na drinka, to są normalne randki. Kobiety chcą, zresztą mnie się nie dziwię, żeby wymyślać jakieś takie lepsze, fantazyjne, żeby zabierać się na spotkania, na których jeszcze my nie byliśmy z żadną inną kobietą, żeby było fajnie. Tylko problem jest taki, że na przykład ja chodzę na dużo randek, no ja już mam, jestem na końcówce kreatywności. Ja wam powiem, że tylko w tym roku byłem na pierwszej randce, na pikniku, w Grocie Solnej, na koncercie Stachurskiego. No tragedia. Ej, ja już naprawdę nie mam pomysłów. Mi się wydaje, że ja jestem w tym momencie singlem, ale mi się wydaje, że ja muszę wybrać dziewczynę jak saper. Bo mam tylko i wyłącznie jeden pomysł na randkę. Że ty stoisz gdzieś na klifie we Włoszech, odziana tylko w sukienkę Diora i kryształy od Tiffany'ego, a morski wiatr rozwiewa twoje włosy. I podjeżdżam ja białą limuzyną w idealnie skrojonym garniturze, a kiedy otwieram drzwi, kiedy moja stopa styka się z podłożem na niebie, na niebie eksplodują fajerwerki. I podchodzę do ciebie z metrową różą, którą odrzucam i łapię cię w pas i przyciągam do siebie. A kiedy nasze usta stykają się w pocałunku, kiedy po raz pierwszy czujesz zapach moich perfum, z głośnika limuzyny zaczyna lecieć twoja ulubiona piosenka romantyczna, o której nigdy w życiu mi nie powiedziałaś, ale zgadnij co? Domyśliłem się. Dzięki piękne, Wrocław, tyle ode mnie.